Siema, Doman z tej strony. Powoli zbliżam się już ku końcowi naprawy przedniego błotnika. Pozostało mi go jeszcze tylko podopieszczać, wszystkie dołeczki takie większe powyciągać. I z przednim błotnikiem będę miał koniec, później mi zostaną drzwi i błotnik tylny. Tak z ciekawostki, błotnik przedni składa się z czterech części. To jest tutaj widać dolna część. To jest górna część, tu wam pokażę. O, on tu jest mosiądzem złapany i prawdopodobnie na klej tu jest wklejony na tym felcu. Tu mam drugą część, którą musiałem, trzecią znaczy, trzecia część, którą musiałem rozwiercić stąd, bo tu wszystko, no tu nawet widać było zmiażdżone, to wszystko klepałem. To wchodzi tu na felc, wsuwa się. Tu jeszcze jest przykręcany ten błotnik, to też już przeklepałem, ale jeszcze, jeszcze musiał. I czwartą częścią błotnika jest ten okular, który jest do błotnika zgrzany tu czterema zgrzewami, przyklejony na klej i to jest jako jedna całość, tak, tak jak tu, o, że on się trzyma tego okulara. Tak wygląda tu ten błotnik, a tak wygląda ten zrobiony już w dziewięćdziesięciu procentach naprawiony przeze mnie. Ogólnie dziś to jest czwarty dzień, jaki wieczorem się będzie dziesięć godzin, jak go naprawiam, tak? Nie całe, bo to tam wiadomo, skręcanie, rozkręcanie, rozstawione są, ale liczę, że liczę to jako dziesięć godzin wykonanych prac na chwilę obecną. Tu jeszcze muszę go podoklepywać. On tu był złamany, tu już go z grubsza wyciągnąłem. No i jak dobrze pamiętacie, to tego błotnika nie było. O, tu jest to, gdzie to wszystko było wbite do środka. Ten cyrkiel nie istniał. To było wszystko wgniecione i tu. Tu było naj-, najważniejsze, żeby to odzyskać, bo... Ale jest elegancko. Się o te skrzela się tu baliśmy, bo zwykły Gran Turismo ma tylko ten wlot, który jest gdzieś mniej więcej tu i ma zwykły błotnik, tak? A te, jako że to jest Gran Turismo M C, czyli to jest najmocniejsza, najbardziej wypasiona wersja, ma dodatkowo tutaj jeszcze ten dolny wlot. Znaleźli ten błotnik, dwanaście tysięcy złotych kosztuje jakaś używka szczochrana. No dlatego naprawiamy ten, tak. Wszystko poodzyskiwane. Cyrkiel jest też, czyli cyrkiel to jest, wiadomo, to, to jest w temacie, to wiesz, że to jest ta część. Że jeszcze takie dołeczki pozostawały do powyciągania. O, tak jak tu. Tu jeszcze z przodu troszeczkę muszę go podklepać. I tutaj przy tych nerkach go jeszcze muszę dokładnie powyciągać. I resztę, co takie drobnice, to powyciągam z poterkiem sobie, ale to tak Co będę musiał, tak? Ale niekoniecznie, no, tak jak widać, on był cały tu tak wbity. No i ta zyga tu nie istniała, tak? Myślę, że w poniedziałek skończę błotnik. Może jutro w ciągu dnia jeszcze go trochę poklepię w godzinach pracy. I drzwi muszę rozebrać, przednie drzwi. Całe do golusieńka. Na drewnie wywalić ten rant. Na desce ładnie go położę, ktoś mi przytrzyma. Cały ten rant wyprostuję, rozfelcuję. No i będę łyżkę musiał wkładać i, i go odzyskiwać, tak? Jeszcze tutaj jest zyga, no już tą zygę, tutaj taka zyżka idzie. O, tu ją trochę widać, bo ona tutaj ginie, bo ona idzie z drzwi, jak widzicie idzie, o, w tym miejscu idzie tu na drzwiach, przechodzi tu na ten błotnik. To jeszcze to będę musiał poprawić, ale to już jak go wyklepię, to tak samo jak odzyskiwałem ten rant. Z młoteczka mam taką siekierkę zrobioną, także też tu ładnie odzyskam ten rancik. I będzie elegancko. Także już w dziewięćdziesięciu procentach jest skończony ten błotnik. Pozostało mi go tak naprawdę już podopieszczać, złożyć tą tylną część, tutaj wsunąć na klej, tu ją zespawać, e, tu ją zespawać, bo tu była zespawana. I tutaj dwa zgrzewy jeszcze na dole dodatkowo były. Okular na samochodzie przyspawam, skleję, żeby to się wszystko usztywniło. I temat błotnika mamy zakończony. Błotnik warty, tak jak mówię, najtańszy znaleźli dwanaście tysięcy złotych. Nowy dwadzieścia siedem netto. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania. Pozdro, Doman.